Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League. Dzień dobry, dzień dobry. Podsumowań półmetku sezonu, można powiedzieć, ciąg dalszy naszych tutaj serii podsumowań roku, bo oczywiście to nie będą same jedenastki. Dzisiaj wybierzemy sobie jedenastkę rozczarowań tego półmetku sezonu. Ze mną Maciej Łaszkiewicz.
Dzień dobry, witam, ależ to będzie kontrowersyjny odcinek, tak czuję, nie mam pojęcia, kogo wybrałeś i myślę, że nasi widzowie będą nas grillować w komentarzach, ale niech grillują, niech tam będzie polemika. Zapraszamy już teraz do sekcji komentarzy.
Tak, zachęcamy Was oczywiście do tego, żebyście w komentarzach też pisali Waszą jedenastkę rozczarowań i prawilnie przypominamy, że <laughs> nasze jedenastki nie są wyroczniami. Sami mamy zagwozdki w ogóle, czy dobrze tych piłkarzy tutaj postawiliśmy, czy nie, bo oczywiście nie znamy swoich jedenastek, ale trochę właśnie z Maćkiem rozmawialiśmy, że trudno się to układało. Zdecydowanie trudniej się układało jedenastkę rozczarowań niż jedenastkę najlepszych piłkarzy półmetku. Jeśli nie widzieliście jeszcze tego odcinka, no to odsyłamy Was serdecznie, zachęcamy do pozostawienia łapki w górę, suba na naszym kanale. No i co? I jedziemy w podróż, panie Macieju. Może ja zacznę. Zacznę od pozycji bramkarza. I teraz tak. Ja chciałem tutaj na tej pozycji jedenastka rozczarowań i wiadomo, powinno być normalnie, że bramkarz, ale ja bym chciał tutaj sytuację <laughs> opisać, bo ja mam dwóch bramkarzy, w sensie ja tutaj powiem, że mam David Raya slash Aaron Ramsdale i w ogóle sytuacja bramkarza w Arsenalu jest dla mnie naprawdę sporym rozczarowaniem, bo drużyna Arsenalu jest jakby drużyną, która bije się w tym sezonie o mistrzostwo, a sytuacja bramkarza jest tak naprawdę jedyną, może poza lewym obrońcą, jedyną postacią, jedyną pozycją na boisku Arsenalu, w składzie Arsenalu, której ja nie jestem pewien i wiecznie jakby boję się o to, co zrobi jeden albo drugi. No gra częściej David Raya, który też nie spisuje się jakoś genialnie. Miał być ostoją spokoju, miał być bramkarzem, który pewnie gra nogami, ale jakby oczywiście tego mu nie ujmuję, gra nogami super, ale ma inne mankamenty, które sprawiają, że no nie jest bramkarzem doskonałym, ma problemy z wyłapywaniem dośrodkowań i w ogóle stał się ostatnimi czasy naprawdę bramkarzem niepewnym. Mam wrażenie, że najlepiej mu właśnie gra się wtedy, kiedy Arsenal dominuje spotkania, kiedy nie ma tak dużo strzałów, nie wiem, chociażby mecz z Brighton czy z Sheffield United, no to wtedy David Raya jest gościem, chociaż w tym meczu z Brighton też miał takie jedno niepewne wyłapanie piłki i generalnie ta sytuacja właśnie Aaron Ramsdale, David Raya jest taka, że jak gra Aaron Ramsdale, to on też jakiś taki jest, że widać, że zabolała go ta generalnie zmiana w bramce, że on sobie tak średnio z tym radzi i ta sytuacja jest mocno rozczarowująca dla mnie, bo no mówię, Arsenal jest jakby liderem tabeli, jest drużyną, która będzie biła się o mistrzostwo i to To jest taki właśnie mankament, do którego można się w Arsenalu przyczepić, a jeśli chodzi na przykład o ofensywę, czy o pomoc, czy o defensywę nawet, no to czy o właśnie o to zestawienie obrońców, no to jest mało takich miejsc w Arsenalu, które są niepewne. No jest lewy obrońca, gdzie tam ten Zinchenko w ofensywie ok, ale w defensywie niekoniecznie. No i jest bramkarz, który jest dużym problemem w tym momencie w Arsenalu. Sorry za ten długi wywód, <laughs> ale teraz ty, Maćku.
Dobrze, że wytłumaczyłeś i jestem ciekaw, jak Tomek to rozwiąże naszej grafice, czy na połowę Ramsdale'a.
Będzie pół <laughs> Dawida Rai i pół ten.
Też myślałem o Ramsdale'u, bo to jest taki bramkarz, który myślałem, że będzie bronił w pierwszym składzie Arsenalu i Raya co najwyżej będzie testował mecze w Lidze Mistrzów, a tymczasem wydaje się, że Ramsdale został odstawiony, no można powiedzieć chyba, że na stałe przez Mikela Artetę, że jednak Dawid Raya jest u niego jedynką, a Raya też nie jest w sumie tak pewnym bramkarzem, więc tutaj faktycznie to może być jedyna pozycja w Arsenalu, która jest taka trochę niepewna, która może być ewentualną piętą achillesową. Ta pozycja bramkarza jest naprawdę taka dość nieoczywista, bo gdybyśmy rozmawiali miesiąc temu, ja bez żadnego problemu wskazałbym na Andre Onanę, bo to jest piłkarz, bramkarz, który mnie bardzo rozczarował na początku, który nie spełnił tych wysokich oczekiwań wobec jego nazwiska w pierwszych swoich występach w Manchesterze United, ale no powiedzmy, że te ostatnie występy trochę mimo wszystko lepsze. Kilka tych czystych kont na jego konto wskoczyło, więc tutaj dajemy jeszcze czas Andre Onanie na to, żeby się rozkręcić, więc ja trochę pójdę też twoim kluczem i powiem sytuacja bramkarska, ale nie w Arsenalu, tylko w Brighton, więc panowie Bart Verbruggen i Jason Steele, czyli dwaj bramkarze, bardziej jednak mimo wszystko z naciskiem na Verbruggena i to jego może Tomek wrzucić do mnie na grafikę, bo nie wiem, co robi Roberto De Zerbi, w co on się bawi, dlaczego to chyba tak rotuje tymi bramkarzami, ale no efekt jest tego taki, że Brighton dotychczas nie zachował żadnego czystego konta, więc to jakby bardzo dużo mówi. Też Verbruggen, który miał być młodym, fajnym bramkarzem grającym nogami, popełnił już parę razy w tym sezonie błąd przy rozegraniu piłki, więc trochę taka niejednoznaczna postać do oceny i zawodnik, który jasny jest młody, więc pewnie jeszcze będzie popełniał błędy, ale no fakt, że De Zerbi bawi się tutaj w jakieś takie koło rotacji na bramce też bywa trochę irytujące i wydaje mi się, że nie służy jego drużynie. Przejdziemy sobie do defensywy. Z tego co wiem, masz formację 3-4-3. Ja mam formację taką samą jak w ostatnim odcinku, gdzie...
Tak. To może ty powiesz dwóch, ja trzech i potem ty dwóch, tak? Tak miało być.
Okej, możemy się tak zabawić, także przechodzimy
No to tak chyba będzie spoko.
do defensywy. Wydaje mi się, że w tej defensywie możemy mieć wszystkich piłkarzy różnych, bo ja tutaj od razu jadę z grubej rury i na prawej obronie mam Matiego Casha. I już spieszę z wytłumaczeniem, dlaczego akurat Polak znalazł się w tym zestawieniu. Mianowicie oczywiście początek sezonu bardzo dobry, 2 gole strzelone z Burnley, bardzo fajnie się spisywał w ofensywie, grał tak naprawdę jako taki boczny pomocnik. Można było poczuć, że to jest piłkarz, który ma dość pewne miejsce w pierwszym składzie, który bardzo dobrze się rozkręca, który no jest też bardzo ważną postacią dla tej Aston Villi, ale coś się w pewnym momencie w Matim Cashu zepsuło i od momentu, w którym on Nie wiem, stał się też popularną opcją Fantasy Premier League. Może to było to, że padła na niego jakaś klątwa, ale nagle zaczął go z pierwszego składu wyrzucać Leon Bailey, wygryzać go z tego prawego wahadła. Było też to skandaliczny atak na Rodrigo Bentancura w meczu z Tottenhamem. Ostatnie mecze naprawdę bardzo słabe. To tak naprawdę to jest jedyny piłkarz aktualnie w zespole Aston Villa. Dobra, nie jedyny, bo mam jeszcze jednego piłkarza Aston Villa. Później jest dwóch takich zawodników, którzy mi nie pasują do tej fantastycznej drużyny, która robi naprawdę niesamowite rzeczy i Matty Cash po prostu zwyczajnie rozbudził nasze apetyty na początku sezonu, a teraz do końca nie wiem, co z tym chłopakiem się dzieje i jaka będzie jego dalsza kariera w Aston Villa, bo trochę to jest takim limbo aktualnie zawieszone. Przechodząc do środka obrony, to tutaj takie tylko szybka argumentacja, bo piłkarz raczej mało znany. Ja bym chciał zacząć ten środek obrony od Astona Trustiego, czyli obrońcę, który trafił do Sheffield United za całkiem fajną kwotę. To zawodnik wcześniej Arsenalu, wypożyczony do Birmingham City.
Tak.
Bardzo dobry sezon w Championship. Myślałem, że to będzie lider ekipy Sheffield United, że to będzie taki zawodnik, który z miejsca da dużo jakości tej drużynie w ofensywie, ale raz, że w ogóle miał długo, bardzo mu zajęło jakby przedarcie się do pierwszego składu, no a dwa, że cała ta defensywa Sheffield United wygląda po prostu bardzo źle, więc tutaj jakby jego obecność w tej jedenastce jest dla mnie po prostu takim <laughs> trochę osobistym rozczarowaniem, bo miałem wobec niego naprawdę oczekiwania, że to może być dla niego naturalny krok po bardzo dobrym sezonie w Championship na to, żeby wejść do Premier League i trochę pomóc Sheffield United w zdobywaniu punktów i zachowywaniu czystych kont. Słucham, co tam u ciebie w obronie się dzieje.
Dobra. U mnie jest trzech obrońców. Jeden się powtarza, więc ja nie będę się powtarzał, tylko powiem, że u mnie też jest Cash. Też zauważyłem, że nieco ten piłkarz obniżył loty.
O, proszę.
A dwóch pozostałych obrońców to są trochę... To są reprezentanci defensyw, które grają moim zdaniem średnio i też chciałem jakby podkreślić, że trochę mam na myśli całą defensywę, ale oczywiście przy każdym z tych piłkarzy opowiem, bo moim zdaniem no, są rozczarowaniami. Pierwszy to będzie piłkarz Manchesteru City, uważaj, Josko Gvardiol. Mam wrażenie, że nie jest tym, kim miał być. Oczywiście to nie jest znowu jakiś piłkarz bardzo, bardzo słaby, tylko po prostu moim zdaniem rozczarowujący. No nie jest liderem defensywy Manchesteru City i wstawiając tu też Gvardiola, chciałem jakby pokazać, że defensywa Manchesteru City to nie jest ta defensywa, do której się przyzwyczailiśmy. No widać różnicę, chociażby, nie wiem, Manchester City ma 20 bramek straconych, Liverpool i Arsenal mają 15. To jest jednak pewna różnica 5 bramek i chciałem właśnie zaznaczyć, że no Brakuje mi tego lidera. Chyba ostatnio ty o tym mówiłeś w odcinku w przerwy na kawę, że w Manchesterze City nie ma takiego oczywistego lidera defensywy Manchesteru City i to jest błąd, no bo w Arsenalu właśnie jest Saliba, w Liverpoolu jest Virgil van Dijk.
Tak.
W City brakuje kogoś, kto przechwyciłby tę pałeczkę lidera i byłby takim piłkarzem, taką ostoją spokoju w tej defensywie, więc dałem tutaj Gvardiola. A jeśli chodzi o Chelsea, to też dałem reprezentanta piłkarza, który zawodzi już nieustannie od pewnego czasu. Dałem tu po prostu Marka Cucurellę, który, nie wiem, jest piłkarzem, którym wiem, że on umie grać w piłkę, ale no, jakoś nie w Chelsea. <laughs> Jakby no myślałem, że może teraz, może w tym sezonie Marc Cucurella będzie postacią chociaż ważną dla Chelsea, ale mam wrażenie, że gdyby nie było Marka Cucurelli w Chelsea, tylko by sobie odszedł, to nikt po prostu nie płakałby za bardzo za Markiem Cucurellą. Chyba jeden z największych takich zawodów, nie tylko tego sezonu, ale po prostu w ostatnich latach też jeśli chodzi o transfery dla Chelsea. No tutaj im wybitnie nie poszło, tak więc to jest moja defensywa. Kto u ciebie?
Bardzo fajne wybory. Rzeczywiście tutaj wskazałeś na dwie defensywy, które nie powalają i ja też bym chciał się odnieść do jednej z nich, mianowicie mam przedstawiciela defensywy Manchesteru City, jest nim Ruben Dias, nie Gvardiol, który też mógłby się tutaj jak najbardziej znaleźć, bo no, to jest zawodnik, który też póki co nie pokazuje zbyt wiele właśnie w obronie drużyny Pepa Guardioli, ale mnie właśnie Dias zwyczajnie rozczarowuje. No, to jest jedenastka rozczarowań, więc ja tu się czuję po prostu rozczarowany tym piłkarzem i tym jego ostatnimi występami, bo to był właśnie taki lider defensywy zazwyczaj w Manchesterze City, ale ten sezon naprawdę bardzo słaby. To jest cień piłkarza, którego znaliśmy dotychczas. Myślę, że takim wymownym momentem to był faul w końcówce spotkania z Chelsea, gdzie Manchester City przecież prowadził 4-3 i wydawało się, że wygra to spotkanie, a tak naprawdę wszystko zaczęło się walić i rzut karny wykonany przez Cole'a Palmera sprawił, że ten mecz został zapamiętany jako jeden z najbardziej szalonych, ale no wszystko takich no, przegranych, zremisowanych, jasne, ale z perspektywy właśnie tej straty bramki w samej końcówce przegranych dla Manchesteru City, więc Ruben Dias tutaj jest moim przedstawicielem tej obrony, a na lewej obronie mam Nuno Tavaresa, czyli piłkarza, który myślałem, że coś w Nottingham Forest pokaże, bo miał przyzwoite.
O. Zapomniałem o jego istnieniu.
No, to jest też najlepsze podsumowanie jakby tego, co Nuno Tavares póki co prezentuje w Nottingham Forest. To absolutnie się nie dziwię, że o nim zapomniałeś, bo ostatnio wygryziony z pierwszego składu przez Harry'ego Toffolo. Ja sobie jeszcze tylko na szybko sprawdzam, ile on zagrał w ogóle spotkań. No tylko 3 tak naprawdę mecze w Nottingham Forest, więc tam po drodze jeszcze była też kontuzja, ale przed tą kontuzją wyglądał bardzo źle. Teraz parę spotkań na ławce i znowu jest poza składem, więc zawodnik, który gdzieś tam zniknął totalnie, a miał nawet przyzwoite wypożyczenie do Marsylii w poprzednim sezonie, więc myślałem, że jeżeli wróci do Premier League i tym razem Arsenal wypożyczy go do innej drużyny, no to znajdzie się dla niego miejsce i będzie grał regularnie w pierwszym składzie, ale no tak jak już mówiłem, wygryziony ze składu przez Harry'ego Toffolo, czyli wcale nie jakiegoś Maradonę czy Roberto Carlosa, tylko jednak piłkarza, który poziomem bardziej pasuje do Championship, więc no Tavares, nie wiem, poziomem w takim razie pasowałby do League One. I jeszcze tylko tak domykając defensywę, wymienię jedno nazwisko, bo myślę, bardzo długo je miałem w głowie, ale to też nie jest jedenastka najgorszych piłkarzy, tylko to jest jedenastka rozczarowań. Natomiast gdybyśmy robili jedenastkę najgorszych piłkarzy, to to jest mój honorable mention, że Amin Al-Dakhil to jest najgorszy obrońca w tym sezonie Premier League.
Rozczarowań, tak.
Gość absolutnie fatalny i jakby ikona tej beznadziejnej defensywy Burnley, ale akurat wobec niego wysokich oczekiwań nie miałem, więc tylko o nim wspominam jako takim piłkarzu, który no absolutnie fatalny, absolutnie fatalny.
Dobra, to lecimy, słuchaj, do linii pomocy. Ja mam 4 pomocników, ty masz 3, więc pójdziemy tym samym kluczem. Ja powiem najpierw 2 i potem ty powiesz kolejnych 3 i ja sobie dokończę.
Mhm.
Prawa strona, rozpoczynamy tę przygodę od piłkarza, który zwany jest cyrklem. Antony. Kurczę, no jeden sezon na przetarcie był, no to teraz już odpali, prawda? No otóż nie. Ja mam wrażenie, że Antony jest jeszcze gorszy niż w poprzednim sezonie. A to się rzadko zdarza, no <laughs> powinien progresować. Poprzedni sezon taki miał na przetarcie, no tam były 4 bramki, 2 asysty, grał generalnie słabo, ale ten sezon, to ja tak szczerze mówiąc, jak sobie odwijam różne spotkania Manchester United, to mi na myśl przychodzi tylko jeden mecz, w którym on zagrał dobrze. To był mecz z Chelsea.
Z Chelsea.
No tam Antony zagrał naprawdę przyzwoicie, ale i tak jakby nie ma tych liczb, tak? Jak na piłkarza ofensywnego, jak na Brazylijczyka, który gdzieś często chodzi w dribbling, o to czy on ten dribbling robi, czy ten dribbling mu się powodzi, czy rzeczywiście tych rywali mija, to jest inna sprawa, ale no 13 meczów, 0 bramek, 0 asyst w drużynie, która tych bramek i asyst potrzebuje jak tlenu, bo w Manchesterze United, no zresztą o tym pewnie jeszcze porozmawiamy, bo u mnie jest jeszcze chyba 2 piłkarzy Manchester United, bo to jest w ogóle drużyna, która najbardziej zawodzi w tym sezonie Premier League, chyba, no nie wiem, pewnie gdzieś obok Chelsea. To i może Brighton, ale dobra, nie o tym jest odcinek. No to przydałby się choć jeden piłkarz, który mógłby tych liczb, tych bramek, tych asyst dopracować. Antony nie daje tak naprawdę tej drużynie nic, więc w mojej jedenastce rozczarowań się jak najbardziej znajduje. Kolejny piłkarz, a to może sobie przejdę na drugą stronę, tak przekornie. Już widzę, jak Tomek jest zachwycony, że zamiast po kolei to idziemy, ale skoro powiedziałem o jednym, to powiem też o drugim. I to jest niemal identyczna sytuacja, co przy Antonym. Mudryk. Mudryk, który gra trochę lepiej niż, no dobra, no, gra lepiej niż Antony, ale i tak jest sporym rozczarowaniem. Dodajmy tylko, że obaj piłkarze przeszli do swoich klubów za ogromne pieniądze. Poprzedni sezon znowu można było mówić tak na przetarcie, teraz Mudryk ruszy.
Nie ruszył na razie Mykhailo Mudryk, 2 gole, 1 asysta w tym sezonie. No, jakieś to są liczby, ale generalnie Chelsea gra słabo i Mudryk też tej Chelsea za bardzo nie pomaga. Więcej niepowodzeń można Mudrykowi wyliczyć niż spotkań udanych. Tych myślę, że na palcach jednej ręki byśmy się nawet nie doliczyli w tym sezonie, więc takie oto ja mam skrzydła. No powiedzmy skrzydła, no. Niech będą skrzydła. <laughs>
Dobrze, to ja tutaj przejdę do swojej pomocy. Ja tutaj mam raczej głównie środkowych pomocników, ale tak sobie właśnie teraz się zorientowałem, że nie mam nikogo z Chelsea i to chyba tylko i wyłącznie dlatego, że nie chcę się znęcać nad tymi piłkarzami, bo wszyscy się już oswoili z tym, że oni zostali sprowadzeni do tej drużyny za ogromne pieniądze, zarówno Mudryk, jak i na przykład Romeo Lavia, czy Wesley Fofana, czy Cucurella, czy nawet Reece James w zasadzie mogliby się znaleźć w tej 11. Kurczę, to może akurat jest piłkarz, który bardziej by pasował niż Matty Cash, ale no już trudno, niech zostanie Polak, bo <laughs> Reece James jest potężne rozczarowanie, już też nie pierwszy sezon. Ale dobra, do rzeczy. Jeżeli chodzi o moich pomocników, to ja zacznę od Masona Mounta, czyli transfer Manchester United absolutnie nieudany aktualnie. Transfer, który ja chwaliłem, bo uważałem, że to jest zawodnik, który powinien zostać w Chelsea, który kojarzy mi się z Chelsea, który jest takim trochę sercem i płucami Chelsea. Manchester United postanowił za niego wydać troszkę pieniędzy i to nie było jeszcze aż tak dużo, jak właśnie zarzeczonego Anthony'ego, więc myślałem sobie, że to może być bardzo fajny transfer, a tymczasem Mason Mount absolutnie nic, żadna bramka, żadna asysta, generalnie cały ten rok kalendarzowy absolutnie wyjęty z życia tego piłkarza i potężny znak zapytania nad jego przyszłością, co dalej będzie z tym zawodnikiem. Ostatnio też uraz, więc no po prostu jedna wielka masakra. Drugim piłkarzem w pomocy u mnie jest Sandro Tonali i do tego piłkarza trzeba podejść trochę inaczej, mimo wszystko, bo rozczarował nas oczywiście obstawianiem meczów, przez to jest zawieszony aktualnie i nie może grać w ogóle w żadnych rozgrywkach, więc to już jest jakby pierwszy poziom rozczarowania, że zawodnik, który trafił do Newcastle za potężne pieniądze, okazał się być zawodnikiem mającym troszkę za pazurami, troszkę na karku, więc Newcastle oczywiście nie wiedziało, że taka sytuacja się dzieje i nie mogli tego przewidzieć, ale z drugiej strony to jest taki też druga płaszczyzna rozczarowania Sandro Tonaliego, ponieważ po w zasadzie bardzo udanym debiucie ten piłkarz nie zagrał ani jednego dobrego meczu. No okej, no może 1, 2, 3 przyzwoite, ale po tak znakomitym pierwszym spotkaniu z Aston Villą Sandro Tonali absolutnie zniknął, też był parę razy zasadzony na ławce rezerwowych, więc do momentu tego zawieszenia ja już mogłem o nim powiedzieć, że to jest takie delikatne rozczarowanie, a po tym, co się wydarzyło później, to już jest w zasadzie dla mnie no-brainer, żeby umieścić go w tej jedenastce. I u mnie jeszcze ten środek pomocy uzupełnia Tyler Adams. Trochę taka może nieoczywiste nazwisko, myślałem tutaj o Amrabacie, myślałem właśnie o Lavi, ale jednak idę w kierunku Tylera Adamsa, który miał zbawić środek pola Bournemouth, a tymczasem zagrał chyba tylko jedno spotkanie, po czym znowu doznał kontuzji i zawodnik, który absolutnie no, Nie wiem, o co chodzi z jego karierą, póki co w Bournemouth, ale może jak się wyleczy, to jeszcze będzie wszystko w porządku, bo bardzo mocno Bournemouth go potrzebowało, bo brakowało im właśnie kogoś takiego w środku pola, więc były bardzo duże oczekiwania wobec tego piłkarza. Też dużo ludzi chwaliło Bournemouth, że to im się właśnie udało wykupić go za całkiem małą kwotę, za klauzulę wykupu z Leeds United. Tam jeszcze kibice też Leeds United bardzo mocno byli niezadowoleni z tego, że ten piłkarz odchodzi, bo to był też nie pierwszy zawodnik, który z tej drużyny po spadku odchodził, a tymczasem w zasadzie nie widzieliśmy go w tym sezonie prawie wcale, więc tutaj warto o nim też wspomnieć.
To teraz ja sobie dokończę moich dwóch środkowych pomocników. Jednym z nich jest powtarzający się Sandro Tonali. No właśnie piłkarz, który nie może grać, też nie może pomagać swojej drużynie, co jest moim zdaniem ogromnym zawodem. Tak więc też transfer taki to był duży i też na dużej pompie. Zresztą wyczerpałeś temat, bo też chciałem powiedzieć o tym, że miał genialne wejście. On tam chyba w debiucie zdobył bramkę, więc było takie duży, duży hype na Sandro Tonalego, potem to nieco przycichło, jeszcze potem ta afera, więc no spory zawód generalnie. Ja mam piłkarza, który może kogoś zdziwić, bo on sezon zaczął wybitnie. Zaczął sezon wybitnie. Ja mam Yvesa Bissoumę z Tottenhamu. On zaczął ten sezon naprawdę mega dobrze. Wszyscy mówili tak: Boże, dlaczego oni nie grali Bissoumą? Postecoglou tutaj wyciągnął Bissoumę i jest świetny. Potem ta czerwona kartka, no i potem już jakby Bissouma nie grał tak dobrze, a jeszcze potem dostał drugą czerwoną kartkę, więc no nie pomaga swojej drużynie, a mógłby. I nie wiem, jakoś mnie rozczarowuje. W sensie, gdybym też był kibicem Tottenhamu, to wiedząc i mając w głowie to, że Bissouma ma takie umiejętności, to, że w niektórych spotkaniach rzeczywiście nie dostarczał tego i jeszcze złapał dwie czerwone kartki, nie wiem, ilu piłkarzy w tym sezonie Premier League złapało dwie czerwone kartki, ale Bissouma jest na pewno no po prostu jednym z nich, a to nie jest takie dość powszechne, bym powiedział. No to mógłby jednak swojej drużynie bardziej pomagać. Więc ja tak dość przekornie dałem tutaj Bissoumę. Dobrze, rozumiem, że tobie zostało trzech i mi trzech.
Tak, mi trzech na pewno. Nie wiem, czy to by dwóch nie przypadkiem.
No dobra, to jedź teraz ty.
A nie, bo ty miałeś jednego obrońcę mniej.
Mnie, tak, ja miałem 3-4-3, tak więc mnie zostało trzech piłkarzy i tobie trzech, to teraz dawaj ty, mów, ile chcesz i jak będziesz chciał zmiany, to mów.
Okej, dobra, już. Okej. Dobra, ja to powiem o dwóch takich moich jakby skrzydłowych i tobie zostawię potem napastników do takiego segmentu.
Mhm.
W sumie ja mam trzech <laughs> skrzydłowych, więc dobra, nieważne. Powiem tylko, kto u mnie mniej więcej na tych umownym prawym, umownym lewym skrzydle. Na umownym lewym jest Arnaut Danjuma, czyli zawodnik, o którego Everton bardzo długo zabiegał, który walczył o niego już zimą, ale wtedy to Tottenham sprzątnął im go sprzed nosa. Udało im się w końcu dopiąć chyba wypożyczenie z Villarrealu tego zawodnika latem. Parę spotkań na początku sezonu zagrał i potem absolutnie przepadł jak kamień w wodę. Aktualnie Sean Dyche już nie ma za dużo chęci do tego, żeby wystawiać go w pierwszym składzie, więc tutaj ma Jacka Harrisona, ma Dwighta McNeila, ma Dominika Calverta-Lewina, więc trochę zabrakło miejsca dla Arnauta Danjumy, który przecież znakomicie grał w Villarrealu, więc trochę nie rozumiem tego, jak ten piłkarz po powrocie do Premier League mógł tak sobie zaprzepaścić karierę. Natomiast jeżeli chodzi o prawą pomoc, to tutaj mam właśnie drugiego piłkarza Aston Villa. To może trochę dziwić, że dwóch zawodników z tej drużyny umieściłem w 11 rozczarowań, ale no mówię, to są po prostu dwaj zawodnicy, którzy mi nie pasują do tak dobrze funkcjonującej drużyny i tutaj jest Nicolo Zaniolo, czyli zawodnik, który może też nie miałem wobec niego jakichś wielkich oczekiwań, to był taki zawodnik raczej bardzo późno sprowadzony, żeby trochę załatać dziurę, tam była kontuzja Philippe Coutinho i wiadomo, że potrzebowali jeszcze jakiegoś, czy Emiliano Buendi, więc potrzebowali też jakiegoś ofensywnego piłkarza, który ewentualnie mógłby wskoczyć i trochę tych minut łapać, tym bardziej, że Aston Villa gra na kilku frontach, więc Zaniolo po prostu pojawił się w tej drużynie na koniec okna transferowego, ale kurczę, no to jest zawodnik naprawdę absolutnie fatalny i nie pasuje mi do tej drużyny. Aston Villa naprawdę zachwyca, gra znakomicie, a Zaniolo nie zagrał w tym momencie chyba ani jednego dobrego meczu w tym sezonie, więc tutaj warto też coś o nim powiedzieć. Myślałem może, żeby kogoś z Chelsea tu wrzucić właśnie jakiegoś Mudryka, czy może Noniego Madueke, ale jak już postanowiłem sobie, że nikt z Chelsea, żeby się na nimi nie znęcać, no to będę się tego trzymał.
Dobra, to teraz pałeczka przechodzi do mnie. Pierwszym piłkarzem, którego wymienię w tym moim tercecie ofensywnym, to są w zasadzie trzej piłkarze tacy, no powiedzmy napastnicy. Może jeden tylko jest taki, że mógłby też grać na skrzydle. Pierwszy, chyba najbardziej oczywisty piłkarz w jedenastce rozczarowań. Uważam, że w każdej tworzonej przez kibiców, przez ekspertów, przez dziennikarzy jedenastce on by się znalazł. Marcus Rashford. Niebywały zjazd Marcusa Rashforda, który nawet w ostatnim meczu nie pojawił się w wyjściowej jedenastce. Mam na myśli oczywiście ten mecz z Liverpoolem, no więc bardzo, bardzo prestiżowy mecz. No, nie wiem, nie potrafię wytłumaczyć tego, dlaczego Marcus Rashford zaliczył aż taki zjazd. Piłkarz, który w tamtym sezonie Premier League 17 bramek aż zdobył. No był w zasadzie przez pewien okres, to Krzysiek lubi o tym przypominać, że przez okres po mundialu Marcus Rashford był, myślę, że można było dyskutować o tym, czy jest najlepszym piłkarzem w ogóle w Premier League. No, grał genialnie, grał wybitnie. W tym sezonie po tym Marcusie Rashfordzie ślad zaginął. Nie wiadomo, gdzie się pojawił Marcus Rashford. Cierpi na tym przede wszystkim ofensywa Manchester United, która nie zdobywa bramek. I zaraz obok niego jego kolega z drużyny, trzeci piłkarz Manchester United w mojej jedenastce, Rasmus Højlund. I tutaj akurat powiem, że to właśnie, żeby ludzie nie myśleli, że to jest jedenastka najgorzej grających piłkarzy, nie, to jest jedenastka rozczarowujących piłkarzy i moim zdaniem Rasmus Højlund rozczarowuje i znowu Krzysiek go bardzo broni i widać, że Rasmus Højlund jakby no stara się niebywale.
Ale rozczarowuje. No, Rasmus Højlund w 13 meczach, on tam chyba w Lidze Mistrzów sobie lepiej radził. Radził też, bo Manchester United już odpadł z Ligi Mistrzów, ale w lidze 0 bramek, 0 asyst. No kto w tym Manchesterze United ma strzelać? No spójrzmy na tych piłkarzy, tak? Marcus Rashford ma 2 bramki, Højlund 0, Antony 0, w tych, którzy <laughs> znajdują się w moim... A mają przecież w drużynie Bruno Fernandesza, który jest chyba gdzieś tam w czubie piłkarzy, którzy kreują sytuacje bramkowe. Nie pamiętam dokładnie tych statystyk, ale gdzieś często to się obija o uszy, że Bruno Fernandes jest tam gdzieś w czubie. No Højlund no nie dojeżdża, jeśli chodzi o te liczby. Też miał szansę, żeby w tych derbach Anglii przesądzić nawet o zwycięstwie Manchester United, mimo że to Liverpool był drużyną dominującą. Swojej sytuacji nie wykorzystał, tak więc, ale nie ukrywam, że być może coś z tego chłopaka jeszcze będzie. To jest dopiero 20-letni chłopak, a i tak jeśli mielibyśmy kogoś wyróżnić z Manchester United na plus, no to pewnie mówilibyśmy, że no chociaż Højlund tam coś da od siebie, coś da z serca, no coś pozytywnego czasem o nim można powiedzieć, ale no, w Premier League po 13 meczach napastnik mając 0 bramek, 0 asyst, wygląda to dosyć, dosyć kiepsko. A trzecim piłkarzem to jest piłkarz, który nie może się przebić do swojej drużyny już od dawna, a pewnie mógłby podjąć rękawice. Słuchaj, nie wiem, czy pamiętasz o takim piłkarzu jak Danny Ings? <laughs> Otóż jeszcze Danny Ings gra w West Hamie, nie podejmuje właściwie rękawic.
O, faktycznie.
Jak już pojawia się na boisku z ławki, to no nie jest to piłkarz, który właśnie jakby odszedł z West Hamu, to byłoby tak, a szkoda, że Danny Ings z West Hamu odszedł. A wiemy, że to jest piłkarz, który przecież potrafi strzelać w Premier League, w West Hamie strzelać no nie potrafi. To już drugi sezon w barwach West Hamu. Na razie w tym sezonie nic jeszcze do dorobku nie wrzucił. Nie wiem, jak tam w europejskich pucharach, bo tego aż tak nie śledziłem, ale no w lidze o Dannym Ingsie moglibyśmy równie dobrze na ten moment o Dannym Ingsie moglibyśmy zapomnieć, a szkoda, bo to jeszcze 31-letni piłkarz mógłby coś jeszcze tutaj w Premier League pograć.
Też zero.
Może w jakiejś innej drużynie, nie wiem. Tak więc tak wygląda moja jedenastka. To już cała, słucham pana. Bo pan chyba ostatni piłkarz ci został, tak?
Tak, i mi tym ostatnim napastnikiem, <clears throat> ostatnim piłkarzem jest Marcus Rashford, którego umieszczam na szpicę. Dużo mówić nie będę, <laughs> bo już troszkę wyczerpałeś temat. Marcus Rashford to jest zawodnik, który w zeszłym sezonie był absolutnym liderem Manchester United i takim zawodnikiem, który był jednym naprawdę z niewielu takich pozytywnych postaci, jeżeli chodzi o Czerwonych Diabłów, natomiast w tym sezonie nie wiem, co się stało z Marcusem Rashfordem, a fakt, że ostatnio regularnie jest sadzany na ławce rezerwowych, to jest najlepsze potwierdzenie tego, że po prostu coś się z tym piłkarzem niedobrego stało. Może jak zmieni się trener Manchester United, to Marcus Rashford znowu będzie błyszczał, ale do tego jeszcze wydaje się, że długa droga, więc po prostu musieliśmy tutaj tego Rashforda umieścić. Ja też nie chciałem się jakoś zbytnio pastwić nad Højlundem, no ale co do Rashforda miałem o wiele większe oczekiwania mimo wszystko niż do Højlunda, który był dla mnie dość anonimowym piłkarzem, więc tutaj bardziej poszedłem za głosem swojego serca.
Piszcie, drodzy widzowie, jak wyglądają wasze jedenastki rozczarowań. My w tym momencie kończymy ten odcinek. Zachęcamy was do subskrypcji kanału i do pozostawienia łapek w górę. I słyszymy się oczywiście na dniach, czy to w przerwie na kawę, czy w innych materiałach podsumowujących ten rok, czy też ten półmetek sezonu. Dzięki, Maćku, za obecność, trzymajcie się, drodzy widzowie, i cześć!